Dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj jest sobota, czternastego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jestem na nieczynnej stacji Zabrze Makoszowy. Udałem się w dniu dzisiejszym w to miejsce, aby złapać tutaj pociąg specjalny Górnik uruchomiony przez Turkol. Będzie on prowadzony lokomotywą E P zero pięć dwadzieścia trzy. Oto jest z boku mamy Traxa S sto osiemdziesiąt sześć dziewięćset trzydzieści z węglarkami. Pociąg przyjedzie tutaj na stację Zabrze Makoszowe za jakieś pięćdziesiąt minut. Mam więc czas, żeby obejrzeć tutaj tą stację. No jak widać, wszystko tutaj jest poniszczone. Kierunek Gierałtowice. Mhm. No takie klimatyczne miejsce. O, tutaj mamy właśnie drugą stronę. Kierunek Gliwice. Cóż, wszystko, no cóż, wszystko wskazuje, że pociąg przyjedzie z tamtej strony. No cóż, zaraz sprawdzę. No i właśnie sprawdziłem, w tą stronę, w którą idę, mamy Katowice, a w tamtą stronę mamy Gliwice. No więc teraz się wszystko zgadza, czyli pociąg przyjedzie z tej strony.
Trasa tego pociągu biegnie mniej więcej z Katowic przez Rudę Kochłowice, właśnie tutaj Zabrze Makoszowy. W związku z tym, że ten peron nie jest czynny, pociąg się tutaj zatrzymuje, ale nie będzie można do niego, w niego wysiąść ani do niego wsiąść. Potem jedzie do Bytomia, przez Zabrze Biskupice jedzie do Gliwic i przez Chorzów, Batory, Hajduki i Katowice Ligotę wraca do Katowic. No cóż, i tak to tutaj wszystko wygląda. Wykorzystam więc tą chwilę czasu, obejrzymy tutaj dokładnie. O, tam mamy Zabrze Makoszowy. O, tutaj mamy ładnie posadzone. Tuje. I tutaj mamy zardzewiałą tabliczkę. Przejście dla podróżnych. Na peron pierwszy. Mhm. A tam mamy, uwaga, pociąg przejście służbowe. Okej, opowiem wam więc historię tego miejsca. Widzimy się za chwilę. A teraz trochę informacji. Stacja Zabrze, Zabrze Makoszowy została otwarta w dniu pierwszego lutego tysiąc dziewięćset czwartego roku. Pierwsza nazwa stacji to Makoszau Kunzendorf. W roku tysiąc dziewięćset dwunastym nazwa stacji została zmieniona na Makoszau. Od dnia piętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku stacja nosiła nazwę Makoszowy. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim nazwa stacji z powrotem została przemieniona na Makoszau. W dniu dziewiętnastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku przywrócono nazwę Makoszowy, a nazwę stacji Zabrze Makoszowy stacja nosi od roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego. Do czerwca roku dwutysięcznego stacja była używana w, w ruchu pasażerskim, lecz od tego momentu nie jest ona już używana.
Zajeżdżają tutaj tylko jakieś pociągi okazjonalne, ale nie ma tutaj już, nie jest już w regularnym ruchu ta stacja używana. Przez stację przebiega linia numer sto czterdzieści jeden ze stacji Katowice-Ligota do stacji Gliwice oraz zaczynają się tutaj linie numer sto czterdzieści dziewięć do stacji Leszczyny i linia osiemset dziewięćdziesiąt trzy do stacji Zabrze Makoszowy Kopalnia. O, tam w oddali mamy Skodę z Talbotami. No cóż, jak widzicie, miejsce bardzo klimatyczne. Naprawdę fajna klimatyczna stacyjka. O, przejdźmy teraz tam w stronę Gliwic. Widać, że tutaj te, ten tor i ten tor są jak najbardziej używane. Widać, że są tutaj w ładnym stanie. Betonowe podkłady tutaj, tutaj są drewniane. Ale to nie jest zardzewiały. Tamte boczne tory wyglądają na takie mniej używane. Są nieco zardzewiałe. O, tutaj mamy semafory świetlne. O, i tam mamy jeszcze peron pierwszy. Zaraz tam podejdę. Wchodzę właśnie na peron pierwszy. Jak widać, jest on jednokrawędziowy, tamten jest dwukrawędziowy. Tam też się znajduje wiata. O, tutaj mamy donicę. O, i tutaj mamy tą wiatkę.
Tutaj mamy kolejną donicę, tam mamy następną, jeszcze w oddali następną. I tam mamy semafor. Dobrze, już nie będę podchodził tam do końca. No tam, tam dalej jest to przejście służbowe. No nic. Wracam więc na tamten peron i czekam na przyjazd pociągu specjalnego Górnik. No i wjeżdża skład specjalny Górnik z lokomotywą E P zero pięć dwadzieścia trzy. Tak jak widzieliście, skład Górnik już stąd odjechał. Udaję się teraz z powrotem yy, na tramwaj. Udam się teraz na stację Katowice i nagram tam jeszcze ten, ten sam skład, jak będzie kończył bie- tam bieg. Zobaczymy się już na stacji Katowice. No i jestem na stacji Katowice. Czekam teraz na przejazd tutaj pociągu specjalnego Górnik.
Zaraz idę zerknę, gdzie on tutaj przyjedzie i czekam na jego przyjazd. Znajduję się obecnie na peronie czwartym. Wedle, wedle elektronicznych tablic skład powinien tutaj przyjechać, tutaj na peronie czwartym skończyć bieg. O, tutaj mamy skład N pięćdziesiąt siedem F P S siedemnaście jedenaście, jako pociąg do stacji Kraków Główny. Tam mamy flita Kolei Śląskich do Częstochowy.
Gdańsk Sopot odjedzie z toru trzeciego przy peronie drugim.
No nic, czekam więc na przyjazd składu specjalnego Górnik. No i wjeżdża skład okazjonalny Górnik. Już po raz drugi dzisiaj. No i skład specjalny Górnik skończył tutaj bieg. Pojedzie on dalej przez Trzebinie, Oświęcim i Czechowice Dziedzice do Cieszyna. No cóż, i na tym kończę mój, mój dzisiejszy film z tego przejazdu specjalnego. Bardzo mile spędzony czas. Dziękuję wszystkim za oglądanie i komentowanie. Do zobaczenia. Na razie.